Right, it feels right, it feels right.
Pozdro and KIss my arrow.
You say that it feels right. That it feels right.
Cześć, siemanko, z tej strony Cichy, zwany też y, również KIss my arrow lub jak kto woli, Strzała Sprawiedliwości. Mm, Widzimy, słyszałem, że była tutaj y, fala banów na boty, jednak z tego co widzę, to dalej one są, dlatego że obserwuję już sobie tą osobę tutaj i ona bije tak ten level, bije, bije, bije i go wciąż bije, więc to jest po prostu bot, którego należy ukarać strzałą sprawiedliwości. Jesteśmy teraz wino, tutaj widzimy ten gościu również. No niestety, niestety, yy, boty dalej są, tylko są trochę bardziej inteligentniejsze, dlatego że po prostu biją, yy, ale jak biją? Biją, yy, biją po prostu, a nie tylko stoją i zbierają sobie hajs. Także no, boty są teraz inteligentniejsze. Także większe wyzwanie dla Strzały Sprawiedliwości, czy to bot, czy też nie bot. Dobra, pójdziemy sobie do M dwa, tam myślę, że znajdziemy trochę więcej botów. W ogóle to myślałem nad emeryturą. Dlaczego? Dlatego, że yy, Strzała Sprawiedliwości, ostatni filmik został trochę mocno zhejtowany, ale dlatego, że ja, ja po prostu zdaję sobie sprawę, że ten hejt jest dlatego, że większość osób tutaj gra na bocie i im to nie odpowiada, że ktoś tutaj jeździ i jednak kara te boty w jakiś sposób, a przynajmniej przerywa im to. Bo tamta Wojka już sobie nie wstanie, także gościu, jeżeli poszedł do szkoły i w, bo teraz jest godzina dwunasta ogólnie, także Strzała Sprawiedliwości dzisiaj patroluje samo południe, yy, także jeżeli gościu po prostu poszedł sobie do szkoły, no to niestety wróci i zobaczy, że, że jego bot no, za dużo mu tam nie naekspił, ponieważ Strzała Sprawiedliwości była już na posterunku. Nie wiem, czy te boty, które wcześniej były na moim odcinku, zostały zbanowane, naprawdę nie wiem. Mam nadzieję, że tak i mam nadzieję, że kolejny odcinek ze Strzały Sprawiedliwości wam się spodoba i już po prostu nie będziecie... Mm... Dobra, zobaczymy, czy to jest bot, czy nie bot. Wygląda mi na bota. Nie, level up. Level up. Także to nie jest bot. Zobaczymy. Bot. No to już gościu nam nie odpowiada. Piszemy mu na szepcie. Cześć. Kolejny level up, także raczej nie jest botem.
Okej. Nie jest botem, także mm, widzimy drop, dropper, loxe, nie jest botem. Pierwszy raz, pierwszy raz w tej serii znaleźliśmy kogoś, kto nie był botem chyba. Także no dość spore osiągnięcie. Łapka w górę już na samym wstępie za, za takie osiągnięcia tutaj. Dobra, a my lecimy dalej szukać botów. Przyspieszymy się troszeczkę, żeby odcinek nie był za długi. Chociaż będzie tak mniej więcej piętnaście minut, tak, taką mam nadzieję. Czekam, czy, czekam na waszą propozycję, w sensie, czy podoba wam się pomysł, żeby zrobić po prostu cały stream, powiedzmy, nie wiem, czterogodzinny ze Strzały Sprawiedliwości i na tym zakończyć serię, czy po prostu już w tym momencie zakończyć serię i, i na tym to skończyć, dlatego że no coraz mniej tutaj osób gra, to po pierwsze, a coraz więcej jest botów. No i teraz się tak głównie przerzucę chyba na klasika jednak. Ewentualnie zastanawiam się nad tym serwerem alaskowego, czy jakoś tak. Mm. I zastanawiam, zastanawiam się jeszcze nad tym Divine dwa, bo podobno jest reaktywacja tego, także z tego też mogłaby być fajna seria. Ale to wszystko od was zależy, także no zapraszam was do grupy na Facebooku, stwórzcie ankietę, zobaczymy, jak dużo osób za to zagłosuje. Jeżeli powyżej dziesięciu osób zagłosuje, no to seria na pewno się ukaże. Widzimy zaprzysiężonego łucznika. Ja jestem lepszym łucznikiem, także Strzała Sprawiedliwości należy tylko i wyłącznie do mnie. Dobra, mm, szukamy dalej. Tutaj widzimy, że nie ma nikogo, co jest dziwne, bo zazwyczaj na tym spocie dość sporo botów było. No nie ma nikogo. No może dlatego, że jest godzina dwunasta, a może dlatego, że właśnie po tej fali botów y, boty się zmniejszyły, w sensie już nie ma tak dużo botów. Oby tak było, oby tak było. Ale czy zostanę na tym serwerze, to już zależy tylko i wyłącznie od was. I uwaga, chyba mamy bota. Chyba mamy bota, zobaczmy. Poczekamy sekundkę, załadujemy już strzałę. Tak, jest to bot. Jest to bot. Także P O Whip jest botem. Strzała Sprawiedliwości wędruje do ciebie. Za siedem ka wypłacona. No niestety, guys, to by było za piękne, gdyby skończyły się boty. To by było za piękne, no. Ale już to widzimy perfe-, perfidnego bota. Perfidny bot. No niestety, zobaczymy, może wstanie. Nie wstaje, więc Strzała Sprawiedliwości została wymierzona w odpowiedni sposób. E, Okej, dobra, no to co? Zmienimy sobie H. E, ale tu nie ma zmieniacza H. Niestety, dobrze. Także zmienię sobie H i zaraz do was wracam. Okej, dobra, już jesteśmy na innym H, jest to H jeden. Widzimy tutaj kolejnego bota, pierwszy level. E, no, bardzo fajnie to wykombinował, bo mu exp nie leci na, na to, a lecą mu... No niestety ja mu nic nie zrobię, ponieważ taki ten serwer, że od piętnastego levela, no niestety nic mu nie zrobimy. Fajnie to wykombinował, ale nie, ponieważ jest Strzała Sprawiedliwości, która już wam pokazuje tutaj jego nick.
Widzicie go. Przybliżymy jeszcze trochę. Na pewno wam teraz już nie zielankuje dzięki właśnie poradzie Yoshiego, za co jestem mu bardzo wdzięczny i w ogóle to było dla mnie mega zaskoczenie, że ktoś taki do mnie przyszedł na kanał i ogląda mój filmik. To pff, efekt wow, naprawdę. Mm, no i za to mu bardzo, bardzo, bardzo mu dziękuję. Mm, no bo ma bardzo fajna, bardzo fajną mi jeszcze radę dał. W ogóle to patrzcie, zwróćcie uwagę na to, że mm, Amerykanie, o tutaj widzimy kolejnego bota, jest to bot. Definitywnie jest to bot. Amerykanie mają swojego Green Arrow, a wy macie KIss My Arrow, czyli strzałę sprawiedliwości. Każdy ma coś swojego. Strzała sprawiedliwości dla tego bota została wymierzona, niestety nie zwróciłem uwagi na jego nick, ale na pewno będzie on na filmiku. Także administracja będzie miała co banować. W ogóle to trochę się zmieniło tutaj, bo ostatnio jak Strzała Sprawiedliwości jeździła po serwerze, no to co chwilę tutaj widzieliśmy jakiegoś bota, co chwilę, dosłownie co chwilę. Okej, on już nie wstanie. No a, a w tym momencie, a jednak wstał. A jednak wstał ten bot, niestety. Bocie przebrzyły. Jak się zwierz. R... Nie, J P dwa. J P dwa. Tak się nazywa ten bot. Przepraszam, tutaj mój telefon. Niestety to jest ten bot, który wstaje. Najgorszy sort botów. Najgorszy. Najgorszy sort bota. Dobra, no to co? Może teraz się przerzucimy do Hunio, tam spatrolować. Co tam, jak tam. Hunio M jeden najpierw. Chociaż w Hunio wątpię, że znajdziemy jakiegokolwiek bota, bo bardzo mało osób gra zawsze w Hunio. No ale zobaczmy, zobaczmy. Gdzie są takie największe spoty w Hunio? Niestety nie wiem, bo jestem debilem. <clears throat> Co? <laughs> Zobaczmy, zobaczmy. Tutaj jest chyba dość taki fajny spocik. Tak, tu jest Metin. Tutaj jest też często Murang chyba. Sumok. Niestety my wallhacka nie mamy. Jak boty, które łapiemy. No ale tak to jest, no. Taka jest właśnie cena sprawiedliwości. I czyżbyśmy złapali bota? Tak, złapaliśmy właśnie bota. Widzimy, kobitka się nie rusza, a yy, wszystko jej dropi. I X love W E E D, czyli I, I X love with. No niestety Strzała Sprawiedliwości nie możecie dosięgnąć dzisiaj, ale jest, jeśli nie dziś, to jutro. Także nic straconego. A filmik po prostu leci do administracji. Więc jeżeli administracja nie będzie na tyle leniwa i obejrzy do końca, to zauważy boty. A jeżeli wy jesteście bardzo mili i chcecie, żeby administracja miała łatwiejszy, łatwiejsze zadanie, to po prostu napiszcie w komentarzach yy, minuty, w których znaleźliśmy bota.
I administracja ma w ten sposób łatwiejsze zadanie. Mm, dobra, mm, a my sobie lecimy dalej. My sobie lecimy dalej. Oczywiście pamię-, przypominam wam o łapce w górę i o komentarzu. Jeżeli chcecie, aby seria była kontynuowana, jeżeli nie chcecie, żeby była kontynuowana, również mi o tym napiszcie. Ja powiem wam szczerze, że się bardzo, ale to bardzo mocno zastanawiam. Dlaczego? Dlatego, że yy, no po prostu zostałem zhejtowany, tak? Ale to już jest oczywiste, dlatego, że są same boty. Ale czy warto grać na serwerze, gdzie są same boty? No nie bardzo. Oczywiście są, jest pewien odsetek ludzi, którzy nie grają na bocie i ja ich bardzo szanuję. Ale niestety taka jest prawda, że tutaj większość osób gra na bocie. Okej, widzimy kolejnego tutaj bota. Czy to bot, czy nie bot? Zobaczmy, napiszmy. Napiszmy, napisaliśmy cześć, zobaczmy. Nie, ona nie jest botem, bo widzimy, że biega i zbiera tylko sztabki, więc no nie jest botem. Nie jest botem, ewidentnie. Ewidentnie nie jest botem. Szukamy dalej. Szukamy dalej botów. M jeden. O, ale tutaj już mamy bota, mamy bota. Proszę Państwa, mamy bota. Niestety też czternasty level, więc nic mu nie możemy zrobić. No niestety. Ach, takie jest życie. Zobaczmy. Dropa, pa, pa. Także już w tym momencie adnotacja do komentarza, że znaleźliśmy w tej minucie bota. Jeżeli ktoś by chciał. W ogóle to możecie mi też napisać w komentarzu, jak tam wam dzień minął, jak się czujecie, czy dobrze, czy źle, czy, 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 czy inne takie w ogóle rzeczy. <clears throat> Ja lubię czytać komentarze, także cokolwiek mi napiszecie, ja będę uchachany. Tutaj mamy bota. Gracz O X O. Strzała Sprawiedliwości prosto z konia wędruje do ciebie. O, trzyma się, cwany. Ale niestety nic nie jest mocniejsze od strzały Sprawiedliwości. Stety czy niestety, to już kwestia polemiki. Widzicie, tutaj też zrobiłem sobie łuk lepszy. Ale nie wiem, czy mogę jeszcze bardziej go ulepszyć, bo po prostu mi grę wywala, nie wiem dlaczego, czy muszę spoczować, czy coś. Ale no nie mogę znaleźć, nie mogę po prostu ulepszyć bardziej. No średnio, średnio. Ale taki wystarcza w zupełności na takie małe boty. Mówiliście też, żebym się przeszedł do Atlantydy, ale mam po prostu za małe E Q, żeby wejść tam do Atlantydy. Znaczy za małe, w sensie za słabe E Q, żeby pokonać boty w Atlantydzie, no bo jednak to są wykokszone, wykokszone postacie. Dlatego no, no niestety botów do Atlantydy na razie sobie nie poradzimy, ale jeżeli seria będzie kontynuowana, wam się będzie bardzo podobać, będziecie łapkować, będziecie komentować, to bardzo dużo, będziecie zapraszać znajomych. No to seria będzie w sumie kontynuowana i zrobimy takie E Q, że po prostu wpadniemy tam do tej Atlantydy i zniszczymy, zniszczymy po prostu te wszystkie boty żałosne.
Co to jest za... Yogi? Yogi. Fat Yogi, no proszę bardzo. Dobra. Mm. Widzimy tutaj kolejny bot. No kolejny bot. Niestety nic nie zrobimy, ponieważ również ma drugi level i Strzała Sprawiedliwości nie może go dosięgnąć. Zobaczymy. E, może teraz przejdziemy się do Shinso M dwa. Tam... O, tutaj jeszcze jeden bot jest. Niestety botuś loczuś. No niestety. Tutaj proponuję yy, bana na main konto. Jeżeli będzie taki loczuś, to po prostu yy, polecam go zbanować administracji. Dobra, idziemy do Shinso M dwa. Zobaczymy. Tam może znajdziemy jakiegoś bota kolejnego. A my już powoli będziemy kończyli ten odcinek, bo trwa więcej niż piętnaście minut. Nie, jeszcze trwa piętnaście minut. E, no ale wiesz, tutaj intra i te takie różne rzeczy. No, niestety tutaj nie wiem, gdzie są te big spoty. Shinso. Musicie mi napisać, wysłać link, gdzie są big spoty, gdzie najczęściej botują. No a was po prostu zachęcam do walki z botami. To nie jest konfidenctwo. Konfidenctwo pojawia się wtedy, kiedy, nie wiem, ktoś was wyzywa, a wy na niego naskarżycie. To jest wtedy jesteś konfidentem. Ale jeżeli e, walczysz z botami, bo po prostu chcesz serwer fair i ty jesteś fair, no to to nie jest konfidenctwo. Bo gościu jest botem, a łamie bezczelnie i chamsko regulamin, przez co niszczy tak naprawdę ten serwer, bo podwyższa mu ceny i dla, dla zwykłego gracza zakup wtedy F M S-a jest wręcz niemożliwy. Bo jeżeli się płaci po osiem K K K, no to do trzydziestego levelu na pewno nie zdobędziesz osiem K K K K. Także no, widzimy jak na razie czysto na warcie, spokój, cisza. Mam nadzieję, że złapiemy ostatniego bota i po prostu sobie pójdziemy. No, nie ma żadnego botów na razie na horyzoncie. Także, także cisza i spokój. A w ogóle jak z tą Pandorą reaktywacja? Możecie mi też napisać w komentarzu, bardzo bym chciał, żebyście mi powiedzieli, jak to z tą Pandorą reaktywacją. Czy w końcu będzie, czy nie będzie, czy, czy, czy tak jak mówiliście, Aryman sobie zgarnął hejsik i poszedł. Fajnie by było, jakbyście mi o tym napisali, bo osobiście nie wiem i interesuje mnie też wasze zdanie, także śmiało możecie mi napisać. Zapraszam was też do grupy na Facebooku. Do czego was tam jeszcze mogę zaprosić? Do wszystkiego, do grupy na Facebooku, do, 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 do fanpage'a, do komentowania, do lajkowania. To jest bot. Na pewno to jest bot. Albo nie. Na dwa, na dwa strzały go nie zrobimy, niestety. <laughs> To nie był bot. Oczywiście to był, to był żart, bardzo nieśmieszny. Na koniec już tego naszego małego Overwatchu Pandory. Kłaniam się nisko, KIss my arrow. Widzimy kolejnego bota, z którym nic nie możemy zrobić. Psy moje, no niestety.
Psy jego, ale honor na pewno nie po jego stronie. No. Tutaj widzimy kolejnego bota. Kolejny bot, no. Bez. Tutaj kolejny bot. Moje skarby. Ja pierniczę, końcówka z botami. Morciak. K K. No nie, no. Same boty, no same boty. W ludzi tracę wiarę przez takie boty właśnie. I tym właśnie zakończymy. Tutaj kolejny bot, no nie, no kolejny bot. Gdzie sztaba? Ale niestety on jest nieaktywny. Znaczy nie niestety, tylko bardzo dobrze. Tutaj mamy kolejnego bota. Tutaj jeszcze jeden bot. Jeju, i ostatni bot, którego dosięgnie Strzała Sprawiedliwości. Niestety. Dla niego niestety. Dla nas właśnie niestety. No niestety guys, tak to jest, że nie możemy niektórym botom nic zrobić. Ale w tym momencie Strzała Sprawiedliwości spełniła swoje zadanie, ponieważ e, znalazła bardzo dużo botów. W ogóle w tą, przy tej końcówce znaleźliśmy więcej botów niż chyba w całym, niż w całym odcinku. Także no, mm, zwycięstwo w turnieju botowania z pewnością wygrywa dzisiaj Shinso. I to by było na tyle. Kłaniam się nisko. Dziękuję bardzo, że oglądaliście. Zostawcie łapkę w górę, komentujcie, podsyłajcie znajomym. I to by było na tyle. Dzięki, trzymajcie się, na razie, cześć! I pamiętajcie, jeżeli kiedykolwiek będziecie botować, to Strzała Sprawiedliwości zawsze, ale to zawsze was dosięgnie. Cześć!